Jeśli jesteś praktykiem poradnictwa zawodowego, doskonale wiesz, jak dziś ważny jest rozwój zawodowy. Abyś mógł wspierać innych, potrzebujesz przejrzystych informacji na temat dostępnych form edukacji zawodowej, trendów i zapotrzebowań na kompetencje na rynku pracy, a także skutecznych narzędzi i praktyk pracy z klientem. Jednym słowem, potrzebujesz aktualnej wiedzy i rozwoju kompetencji. I to na skalę międzynarodową. Czy istnieje jedno miejsce, które wspierałoby taką wizję rozwoju? Tak, Euroguidance. To europejska sieć zrzeszająca doradców, trenerów i coachów kariery w krajach europejskich. Dzięki Euroguidance możesz czerpać wiedzę na temat zapotrzebowania na kompetencje i zawody na europejskim rynku pracy. Skorzystasz z europejskich inicjatyw, programów i narzędzi w dziedzinie mobilności dla celów edukacyjnych i zawodowych w Europie. Poszerzysz swoje horyzonty poprzez wymianę doświadczeń z praktykami poradnictwa zawodowego w Europie. Odwiedź stronę Euroguidance kropka e u. Zadbaj o swój rozwój zawodowy z Euroguidance.